Strony Kowind. Dziś pokażę Wam przejazd kolejowy w Iławie na drodze krajowej numer 16. Tutaj macie sygnalizator bombardierowski, proszę. Zarówno jak i rogatka. Proszę. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 9, a dokładniej na 212 km i 705 metrze tej linii kolejowej. Tutaj macie sygnalizator EHZ 75, taki sam jak na ulicy Wyszyńskiego. Rogatka nie widać. Ogółem ładny przejazd. Sprzęt dosyć zadbany. O. O. EHZ też 75. Drągi. Budka dróżnika. O. Ciekaw jestem, czy coś będzie wkrótce jechało. O, semafor pokazuje zielone światło, gdyż może wkrótce nadjechać pociąg. Tutaj macie dzwoneczek. Tutaj też posiada 4 sygnalizatory EHZ 75 oraz rogatki. Nie pamiętam jakie. Proszę, z podparciem nawet. Może będzie jechać jakiś pociąg. Dobra, idziemy na drugą stronę. Może będzie coś jechać, proszę. O, mamy przelot. Pan dróżnik zamyka w swojej budce. Opada, proszę. Opadanie. Coś tak wolno. Dzwonek ugłas, gdyż to jest kategoria A. Przejazd kolejowy zamykany przez osobę uprawnioną do tej czynności. Nie wiadomo, z której strony będzie jechać pociąg. Tu proszę, macie budkę, najprawdopodobniej sej, gdyż sygnalizator pokazuje prawą tą stronę.
Wolny ruch Hamowania samochodu.
Czekamy na pociąg. Pięknie drągi opadły. Przejazd kolejowy to jest linia 9, międzynarodowa E65, na której nie może być przejazdów kolejowych, a w Iławie są dwa wyjątki. To macie dwa wyjątkowe filmy z Iławy oraz dwa z Iławy, jeden z Wyszyńskiego, drugi na DK16.
Czekamy, gdyż może wkrótce nadjechać. Moment. Wiadomo już, jakie sygnalizator rogatki EEG 3001. Drągi pięknie opuszczone. Gdzie ten pociąg? Gdzie ten pociąg? Przez ogólnie jest bombardierowski. To jest już powoli słychać. Moment. Dziewiąty. Czekam i czekam i nie mogę się doczekać po prostu tego pociągu. Czekam. Przepraszam, że nie zatrzymałem, ale nie zauważyłem. Za to przepraszam. Nie, niestety wam tego nie wystarczy, tylko trochę przedtem przeskrolować, informuję. Z drugiej strony widać jakieś światła. Pociąg jedzie. Z tej strony. Pan zadzwonił? Naprowadza pan maszynistę? Proszę, spójrzcie, jak wygląda praca dróżnika. Rozmachuje światełkiem, informując maszynistę o przejeździe. Że najprawdopodobniej chyba stan wolny, ale nie wiem jak to. O, macie tutaj ten automat straszający zwierzęta przed pociągiem. Lokomotywę KP Cargo macie oraz urządzenie straszące zwierzęta. Te małe to odstrasza zwierzęty. Przejazd już się otwiera. Dziękuję za obejrzenie i życzę miłego dnia. Pa!